Witam Państwa w kolejnym odcinku Kamil Kurczok Lace News. Dziś przeprowadzimy ankietę na temat legalizacji klonowania w naszym państwie. Zobaczcie Państwo reportaż Marcina Łachudry.
Już?
Co to jest za telewizja?
Jest taki program, zajmujemy się trudnymi problemami społecznymi i chciałem pani zadać jedno pytanie dotyczące tej nowej ustawy wprowadzonej przez marszałka Sejmu. Dotyczy ona właśnie legalizacji klonowania. Czy jest pani za wprowadzeniem tej ustawy w życie, czy nie?
Wie pan, raczej nie.
Wie pan, powiem szczerze, że nie bardzo się tym tak interesowałam, ale.
Klonowania?
Tak.
Oj nie.
Przez marszałka Sejmu.
Znaczy się nie rozumiem, kurde, rozumiesz zawartych pytania.
Ha. Co pan myśli o wprowadzeniu tej nowej ustawy dotyczącej klonowania? Czy jest pan za legalizacją?
Znaczy się, kurde, jeżeli chodzi o klonowanie, to nie jestem za tym.
Aha, dobrze.
Nie jestem za tym, kurde, bo po prostu, kurde, po to są, kurde, ludzie, kurde, po to są, kurde, jak to się mówi, zwierzęta, ludzie, kurde, to mają, kurde, w genach.
No tak jest właśnie, tak jest, dziękuję bardzo.
No.
Jest pani za wprowadzeniem tej ustawy, czy nie?
Nie.
Nie?
Nie.
Tak?
Tak.
Zatem jak widzimy, głosy są podzielone. A co Państwo myślą na ten temat?